Słyszysz takie wycie jakieś u mnie?
Tak, słyszę, słyszę, słyszę. Tak jakby...
To za oknem coś mi wyje.
No.
To Syrena Head!
No. O nie!
Tylko nie on!
Syreniarz!
Syreniarz!
Mati jest super, G dwa jest czaderskie, Insta w opisie.
Pewnie.
Siema, witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Mateuszek i dzisiaj gramy z tym oto gościem.
Siema, to ja.
Słyszeliście go? Czy słyszeliście go?
To ja! Co to? Gdzie? Ja go nie widzę.
To jest Michał!
<laughs> Uuu.
Uuu, i dzisiaj sobie gramy wspólnie w Happy Wheels oczywiście i... Ee...
No. Zamieniliśmy sterowanie. To po pierwsze.
Zamieniliśmy sterowanie, będziemy testowali, czy teraz może Flotharowi zadziała skakanie.
Skakanie.
Więc pierwsze co odpalę to będzie jakiś Pogoman.
Bo jest problem.
Dobra, kliknij Control.
Ogo. E, kontrol. O!
We did it!
Ty, działa, działa!
We did it! A X kliknij.
Okej, czyli... E, okej, X. Czekaj, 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 czekaj. X. X nic, nic kompletnie nie robi. A co powinien robić?
X powinien robić to, co ja ci teraz pokażę. Twerkować.
A, czekaj, naciskam. Okej.
Dobra, to trzeba znaleźć przyciski, które odpowiadają.
Tak, tak, tak. Czekaj, wiesz co, sobie to od razu przejdę. A. <laughs> Nie, a, nieważne, nieważne już. Nie, ale plan, plan był dobry, żeby to przejść. Ko Trzeba będzie się przyzwyczaić, żeby kontroli. Ja też w takim razie będę musiał sobie zmienić sterowanie. O!
O nie! Ej, a jakby to zamiast X dać na spację?
Prawie, prawie, prawie. Eee, nie wiem, czy by to zadziałało. No, jak ty to zro...
No, zaraz się...
Czekaj. No, za chwilę zobaczę. Wow, duży mikrofon.
No, ale mi dało po uszach.
Eee, tak, dało ci?
O cię dupia. O Jezu!
Ojeju, przestery.
<laughs> Żartowałem, nic nie było za bardzo słychać.
Teraz. A, okej, no, no, no to super. Czekaj, to ja sobie... O, ja bym sobie re... nie, replay obejrzał.
Jak coś, to ja ci mogę X-a kliknąć.
Ja, jak, jak to się mogło...
Nice.
Ej.
Jesteś najlepszym zawodnikiem.
Testujemy limity. Sprawdzamy, do czego ta gra jest zdolna. W ogóle ty...
Żyję? Nie żyję.
Nie, nie żyjesz. Dobra, czyli ty podchodzisz sobie bliżej i to...
No tak, żeby mieć taki skoczek, wiesz jak jest.
No właśnie, no wiem, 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 ale też bym chciał. Czekaj, patrz. Robisz tak.
Ej, ale w zasadzie i tak ten skok jest bardziej przydatny niż to odchylanie się. Teraz można grać bottle flipy razem.
No, wszystko można.
Yy, ball throwy. No i widzisz, dzięki mnie.
Sword throwy, brawo.
Nie ma za co. Co za gówno!
Bo no... <laughs> Nie, tej mapy się nie da przejść.
Przepraszam.
Pozdro.
Da się, to nie jest... Nie, nie, to jest impossible dla dzieciaczków.
Okej, and...
O?
O.
On to robi.
O.
Jezu, to jest idiota, no.
Aha, no dobra.
No offense oczywiście, wiesz jak jest.
<laughs> Nie, no wiadomo, jak, no, jak się dodaje na końcu wiadomości no offense, no to nie może, nie, to nie może być ofensywne.
No nie może być.
Czekaj. Okej, ty robisz dwa skoki. I do tyłu jeszcze, jak idiota totalny, rozumiem.
A. Albo właśnie, widzisz, ty spadasz. Ja ani razu jeszcze nie spadłem. Tam na dół.
I co?
No, chodzi mi o to, że tobie jakoś to lepiej wychodzi, patrz. Widzisz? A nie, ja też spadam.
No i spadłeś.
A, bo ja za szybko resetowałem.
No.
<laughs> No dobra, jest.
O!
Jak?
Gówno! No za dużo tego jest.
Ale da się to zrobić.
Da się to zrobić, my to zrobimy, Michał.
Tak, zrobimy, choćbyśmy mieli tutaj...
O! Robisz to?
Nie wiem, te haki muszą ciebie nie trafić. O! Hmm. Nie możesz się ruszyć, rozumiem.
No niestety.
Ale dobra, będziesz już ściągał ode mnie, widzę. Spoko. Tak, tak i tak.
No a ty od kogo ściągasz?
<laughs> No ja obejrzałem replay tej mapki, więc wiem już, co mam zrobić dokładnie. Ale chyba trzeba po prostu te harpuny uniknąć. No i później, <laughs> później dotknąć mapę i przeżyć, nie?
Wiadomo. Elo.
A. Jesteś, jesteś dobrym graczem.
Dawaj. Dasz radę. Myślę, że teraz to zrobisz, bo widziałeś wystarczająco sampli. Że...
Mo- może nie. <laughs>
Dobra, na razie się wstrzymam z moimi predykcjami.
Oj, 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 czekaj, czekaj, bo coś jest, coś jest ze sterowaniem jednak nie tak.
O! Omi- ominęłeś! Tylko nie wpadnij w niego, okej?
Okej.
Bo możesz się nakuć na niego.
Okej. No! Był blisko, by, ale...
Dobra robota. Ale chcesz jeszcze raz?
Nie, nie, już nie, już nie, po prostu.
Nie chcesz, dobrze.
Nie.
Dobrze.
Masz jeden punkcik.
Czekaj. Słyszysz takie wycie jakieś u mnie?
Tak, słyszę, słyszę, słyszę. Tak jakby...
To za oknem coś mi wyje.
No.
To Syrena Head!
No. O nie!
Tylko nie on!
Syreniarz!
Syreniarz. Yy, dobra. To w takim razie zerknijmy sobie na takie mapki, w które nie mogliśmy wcześniej grać, bo byliśmy zbyt głupi, żeby to zmienić.
Dawaj. Mhm.
Mapki typ... A, dobra, mapka typu gówno, że się zablokowałeś. Dobra, to można jeszcze spróbować tak. Okej.
O, uratował tą mapkę.
Uratował.
Dobra. Flotar, Hadesiak. A.
Patrz, za jednym zamachem.
No.
Aj.
No, za jednym zam...
Elo.
No dobra. No dobra.
I to jest jeszcze zdupione, bo nie, nie ma, że wygrałeś. Smutno mi. Yy, tak, oczywiście, że możesz. Śmiało. A.
Dziękuję bardzo. A, tylko no, weź mi się tak, zwierz. O.
Proszę.
Okej. O!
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 O! Czekaj, czekaj, czekaj. Matiego to...
Czy on to zrobi? No musisz do tyłu rzucić.
Sekunda. Tak, tak, tak.
Nice, no dobry rzut. Okej.
Czekaj, ja specjalnie, specjalnie.
Okay. Jedno rę jedną ręką? Dobrze ci poszło.
<laughs> Brawo! Nie, ta mapa coś, było, coś było z nią nie to.
Brawo. Nie no, no jest zdupiona fest. No to akurat jest prawda.
Eee, jest.
Ultimatum.
Oho.
Monka S.
To jest...
Dla takich koksów, czyli dla nas.
Dobra, dobra. Robię to.
Dawaj. <laughs> Ale on zepchnął. Jak pyk podszedł.
O Jezus.
Ale to, to w ogóle
Ej, już taką mapkę dosłownie grałem.
taką samą?
W podobnym stylu, że znikały te wszystkie klocuchy.
A mo można po prostu kogoś mapkę jakby przywłaszczyć sobie?
Po... Właśnie nie wiem, ludzie kradną czyjeś mapki, ale ja nie wiem, w jaki sposób oni to robią. Jeżeli mam być szczery.
On...
Ty, co on lata?
No, lata, bo nie zniknął.
Po...
O!
Powiesił się.
Nie, powiesił się za rękę.
Monka S.
O, Mati.
Fuck, no puść to!
Mati!
Puść to! Czekaj, muszę mu wyrwać rękę.
Oj. Psychol. Wątpię, że ci się uda.
No jestem idiotą.
W ogóle, <laughs> co ty robisz?
Umarłem.
Dobra, to teraz patrzę, się tak robi.
Ale że się podciął, chłopie, że się golenie połamał.
Pyk. Aha. Teraz robisz sobie tak.
No. Uj.
Podchodzisz. Oj. A teraz.
Ale koks.
A, no, niech ona mi puści. Puść mnie, <laughs> psychopatko.
No.
No jest. Co ona mi robi?
Przestań mi rodzinę prześladować.
No, mogę z nią skoczyć? O, dobra.
A że się i kolanami na ryj wjechał.
<laughs> Dobra, resetuj to. O.
Dobra, jeszcze po jednej próbie, bo te mapki tak są w piździec długie.
Tak, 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 tak. No. To... Trzeba mieć jedno dobre podejście.
Ta, trzeba mieć technikę, skilla i umiejętności.
A ja nie mam żadnego z tych.
Dokładnie.
Niestety.
Nie, zrzuciłem go! O, wiedziałem, że spadnie.
O, to czekaj, to może zniknie. Może zniknie teraz.
Ja pierdolę, Jezus Maria.
Ja myślałem, że to ja jestem głupi, ale Mati pokazuje, że...
No ty jesteś jeszcze głupszy.
Aha.
Aha.
Aha, dobra, patrz, widzisz, ja nie muszę, ja, ja, ja nie muszę ich atakować.
Dobra.
Kompletnie. No Jezu. <laughs> Nieważne już.
Czemu jej głowę w cycki wkładasz?
A tak po prostu. O!
A żeś się zbolcował.
Usiadłem. No. Dobra, to teraz... To jest bardzo proste. Wystarczy zrobić...
Teraz... Dobra. Teraz Michał przeskoczył pierwszą platformę, ale niestety jest problem. Ma siekierę prosto w plecach i tańczy walca. O Jezus Maria.
O! <laughs>
Nawet nie wiem, jak to skomentować. Coś ty zrobił, psychopato!
Ja te... Mutanta zrobiłem z The Forest. Nowego.
<laughs> Chyba ta, masz jakąś dodatkową rękę na plecach.
Dobra, dobra. O. Ta ręka pomoże mi wygrać. Teraz robisz tak.
I masz teraz dodatkową... O kurwa, jak się przyczepił!
O, do, tylko proszę, dajcie mi dalej.
Nie!
A, nie, chyba nie przelecę.
Ale umarłeś.
No, no niestety. Ale zrobiłem to lepiej.
Dobra próba. No nie, akurat doszedłeś...
Nie, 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 nie.
Okej. Yy, co my tutaj mamy jeszcze fajnego? Bottle Run. To taki...
Kosmos.
Ma do, dobre oceny. Sprawdźmy sobie Bottle Runa.
Okej, okej.
Ja pierwszy. Pozdrawiam Kubę oczywiście.
Tak, leć, leć, leć.
O.
Hmm.
No, no nie wiem.
Jestem zawiedziony.
dwa dziewięćdziesiąt trzy. Ko- kosmos tam miałeś wyżej.
Kosmos?
No i miał dobre oceny.
Kosmos. Nie, czy to nie, nie jest to, co ja grałem wczoraj. Tak, ale jest fajne, więc możesz zagrać sobie.
A, okej, jesteś gotowy na lot po gwiazdach?
To ty sobie zagraj.
Oczywiście, że jestem gotowy.
To jest Ballfall, ale że w kosmosie.
A, ej, fajne.
No, fajne bardzo. A myszkę zabierzesz?
A,
Super.
ej, ona, zobacz, widzisz, ona też u ciebie się sama przesuwa? Czy to u mnie tylko? <laughs> Czekaj, bo jest problem.
Jak to?
Troszkę. No u mnie ta myszka się sama przesuwa w lewo.
Przejść ci to? W sensie przesunąć się stąd?
No, no możesz, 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 bo to...
To puść.
Ja, ja nic nie robię już.
Okej, już.
Okej, dziękuję.
Musisz kontrolem się złapać jakiejś powierzchni.
Aha, właśnie kontrola nie używam. Okej.
No, jak się zblokujesz, to musisz, wiesz, złapać i się przepchnąć do przodu.
Czyli... Dobra, dobra, rozumiem.
No.
Czyli teraz... <laughs> Mati, pomóż! <laughs> A, rozumiem, rozumiem. pięć sekund później dokładnie to samo. O! Łatwiutko, dobra.
Koks.
Wpadłem na księżyc. Ej, fajna, taka przyjemna mapka po prostu, no.
Fajna. E, pokażę ci jeszcze to. Czegoś takiego nie widziałeś, jak mi zrobił wczoraj chłop. Może to znajdę.
O. Chcę zobaczyć. Replay. Przygoda.
<gasps> No.
Map format. Ja, jak to ładnie wygląda, klimatycznie.
No. Ja byłem w ciężkim szoku.
Idziemy już tak dziesięć godzin. No, to jest jakby wyższy poziom.
Dobra. To tyle ci chciałem pokazać.
Aha.
No.
Bo reszta jest u ciebie na odcinku poprzednim.
Trollball? To było gran... O! Rzucaj pierwszy!
Mapa po angielsku, okej. E, czekaj. No, tak, nothing death, water death, help unlock win. Dobra, to...
Koks. Jesteś najlepszy <laughs> na świecie chyba. O, o.
No. A! A czemu ty nie umarłeś? Przepraszam. Czemu ty...
Bo jestem koksiarz kropka p l.
Czemu ty nie umarłeś?
Bo to jest trollball.
Czekaj, dostaniesz kolejne trzy piłki? Nie, dobra, to już by była przesada trochę. O!
Ej, no coś tutaj jest.
No, coś mówiłeś, że jesteś koksem chyba.
What the... What the fuck is this?
Nie rozumiem, o co chodzi.
To ja rozumiem zamysł, że to ma trollować, ale ja nie rozumiem, w jaki sposób.
Czuję się... No tak, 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 tak.
<laughs> Spróbuj jeszcze raz pewnie.
Czekaj, jeszcze raz.
<laughs>
Aha. Dobra, we...
Flotarnicko.
Unlock.
Dawaj!
O, o. Pomoc? Leci.
Jest szansa!
Trzy piłki, spokojnie, spokojnie.
Co?
Nie no.
Nie rozumiem.
Ale nikt tak daleko nie doszedł jak ty.
Tak, dokładnie. Rekord polski, ostatnia.
Ostatnia próba tutaj.
Zobaczymy, czy weźmiesz chociaż Unlock Win, dobra? O, dobra, wziąłeś, nieważne. Nic.
Co za skurwol mały. Dobra.
No.
Olejmy to.
<laughs> Nie, nie wyszło, Mati, coś.
<laughs> yy, jazda?
Ja, o, dojedziesz se.
O, pajaka jazda.
Uuu, nowy pojazd. Jedź, Mati. Tylko że <laughs> nie.
Czekaj, dobra. Już, już. A, bo ja nie to klikałem.
O! Aha.
Well.
Dobra, którym się steruje? Strzałka?
Musisz złapać najpierw kontrolem i potem to chyba samo jedzie.
Nie. Aha, to... <laughs> Rozumiem. Tylko troszeczkę... Wydaje mi się, że za szybko jedzie ten pojazd.
Yy,
Ale to, wiesz, to może ja jeszcze za mało grałem.
to dla takich pipe, pipeczek jak ty.
Aha.
Dobra, nie, to jest gówno.
No.
Yy, Sword Throw już... O, ten był? Nie. To jest jakiś...
Nie, nie, właśnie możemy sro...
Uuu, ładny Sword Throw.
Uuu, Sword Throwy pograć w końcu, bo wcześniej omijaliśmy. Znaczy na multi omijaliśmy te mapki.
Tak.
O!
Hadesiak.
Okej.
Flotar.
Flotar.
Manojek.
I... I...
Dobra, masz jeszcze dodatkowo Hadesiak.
Ja... <laughs> Jeszcze pięć move B. I...
Admiros.
Admiros. Brawo.
Czyli mnie tu nie ma, ja jestem oprawcą.
No, ty jesteś tym psycholem takim.
Ja jestem psycholem.
Dobra, czyli tak.
Kontrol, pętaj.
A, w, nie, tak, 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 w ogóle zły klawisz.
Pod latarnią Manojek leży.
Pierwszy mieczyk. Okej, ja sobie siedzę na latarni. Oj, możemy zrobić tak.
Oj, prawie, prawie. Czy on to zrobi? Cała Polska wstrzymała oddech. Cóż za niesamowity rzut kataną. Co zrobi więcej? Pięknie upuszcza kolejną katanę. Zaraz mu się skończą. Ma, ma trzy katany i trzech przeciwników. Teraz bierze dwie w ręce. I trafił. Ale no nie ma szans. On nie ma szans tego zrobić.
Patrz, zrobię to. Aj, prawie. Czekaj, czekaj, czekaj.
O, bu, bu.
Nie ma. Aha. Dzięki, ja przeszedłem, Mati nie przeszedł.
Ja przeszedłem w dwadzieścia sekund.
Pozdro. Cicho.
A.
Nie przeszedłeś.
Jezu, jak, jak krzyku na mnie.
Nie no, przepraszam, trochę mnie poniosło.
Panie ma Makapaka, ale sraka. Kliknąłbym w level, ale niestety nie ma wyznaczonego yy, postaci.
Postaci.
Mi się troszkę przez to nie chce wymyślać, kim mam tam grać. Więc na sam koniec...
Rrrr. Padnij? Z U Z W? Battle Magia.
Gdzie jest ba Battle Magia? No i Flotar wy wypadł na Battle Magia.
Battle Magia.
Mam nadzieję, że przeczytałeś opis.
Okej.
O, Monka S. Yy, siemka Mati Graczu, jest to moja pierwsza mapka, myślę, że się spodoba. Jest to bottle run w kosmosie grawitacja, ale to chyba nie przeszkadza.
A... No to chyba, chyba nie przeszkadza.
Co?
Jest grawitacja?
Nie.
A.
To jest taki, wiesz, yy, musisz sobie to wymyślić w głowie, żeby było.
No. Tak, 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 rozumiem. Ale ojoju, ale grawitacja.
Jezus Maria. Masz, jeszcze raz spróbuj.
Czekaj, jeszcze raz. Nie, bo...
Ty chyba dla Flothara jest ta grawitacja, coś jest nie tak.
Czekaj, co, coś jest... W ogóle nie...
Ja, ja nie klikam, żeby nie było, że ja ci coś tutaj troluję. On po prostu jest takim graczem.
Czekaj. Nie, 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 Mati mi klika.
No łapy mam w powietrzu, nie mogę ci klikać.
Nie, klikasz mnie, przecież ja widzę. No Mati, nie klikaj. No proszę.
Patrz, tak wygląda, jakbym kliknął.
<laughs> Ty jesteś... Cały czas mi klikasz pewnie stopą. <laughs> Mati mi...
Pokazuję, że mam ręce w powietrzu. Jezus Maria, jak się uratował.
Dobra, przecież przyjechałem to.
Kmiot.
No. <laughs> Kmiot. Jak mnie podsumował, co za typ.
<laughs> Dobrze, moi drodzy, tak więc to był odcinek u mnie, piętnaście minut, nie, w zasadzie więcej. Jakieś pół godziny temu wrzucił Flothar. Yy, I tak.
Nom.
Więc jeżeli chcecie zobaczyć inny odcinek z innej perspektywy, ale inne mapki w ogóle, to jest yy, u Flotharka.
Dokładnie tak.
Więc ja się żegnam. Pa!
Hejka.